Panie Traklo, chodź pan tu. No, co my tu mamy? Strzykawki, igły, biały proszek. Wystraszył pan klientkę w mojej aptece pod białym aniołem. No, a wie pan, co panu opowiada? Ta rajfura z trzeciego piętra. Ręce mu drżą, tak, ręce mu drżą. Worki pod oczyma, język wywalony. No, tak opowiada i wywraca oczami. Narkoman, albo jeszcze gorzej, onanista. Jeszcze się modli. Panie, jak to jest możliwe? Modlić i grzeszyć jednocześnie? Przecież to się w pale nie mieści.
Kto panu opowiadał takich głupot?
No kto? Anioł stróż. Stróż, który pilnuje tutaj moralności w mojej aptece. Stróż dowiedział się od rzeźnika. Rzeźnik od praczki, praczka od swojej pani. No i ta śpiewaczka operetkowa. O. Odkryłem coś jeszcze dzisiaj. No. Ściągnął pan tam to młode dziewczę. Pokazywał pan święte obrazki. No, tak, święte obrazki. Panie, to były świerszczyki. Panie, takie plugastwa, świństwa. Coś jeszcze panu powiem. Dzisiaj odkryłem dzikie legowisko. Tam za paczkami. A to, wie pan co to jest? Ta zupka? No. Chloran wodzianu.
A nie silny środek odurzający. To już teraz wiem. To już wiem. Chodź pan tutaj. Gdzie, gdzie, gdzie?
Co?
Gdzie? Wyrzucone już!
Ja chcę tylko swoje rzeczy.
Gdzie? Na ulicę!
Gdzie są moje rzeczy?
Na ulicę! Żeby cały Salzburg wiedział, że tu się jakiś szwenda po mojej aptece wieczorami. Te, chodź tutaj! Tam już jest. Na ulicy! Za kiblem!
Odpieprz się pan ode mnie. Odpieprz się pan ode mnie.
Won! Won! A to mogła być pańska apteka. Widzi pan? Już nigdy nie będzie.